Klocki Blocki MyArmy. Oglądamy zestaw K B osiem cztery zero dwa siedem, sto osiemdziesiąt trzy elementy od szóstego roku życia. Klocki Blocki, które się mogą łączyć z innymi klockami dostępnymi na rynku. Dziękujemy Icom Poland za dostarczenie produktu. No i będziemy taką wojskową ciężarówkę sobie składać. Zobaczmy jeszcze, co my tutaj mamy w ramach tych naszych kompletów MyArmy. Mamy ostrość, widzimy. Apache, tutaj mamy wóz zwiadowczy, niedawno pokazywany, wyrzutnie, wóz bojowy, to jest dzisiejszy komplet, tu jeszcze taki stary samolot, nowoczesny, tak, taki myśliwiec, Apache taki znowu. To jest taka mniejsza łódź, ona była, jest bez ludzików. Są jeszcze tutaj czołgi. Teraz najnowszy jest zielony, tu go nie ma pokazanego. Jeden z tych, pamiętam, był taki, taki z błędem i tego, tego nie, nie znam. No i oglądamy, co, co my tutaj mamy. Jeden worek, drugi worek, trzeci, czwarty. Naklejki. Jeszcze jest tam coś jeszcze, jakbyś zobaczyła? O, coś jeszcze. Coś jeszcze wyciągamy, jeszcze jeden worek. I tu będzie więcej ludzików. No i oglądamy tak. Takie naklejki naklejane. Takie mamy opony, wąskie, gumowe. O, są karabiny, nie na stelażu osobno, ale mamy. Mamy dwa karabiny, krótkofalówkę. Oglądamy dalej. Trochę takich większych części. Teraz maluchy na pozostałe. To będzie na te, na te boki paki.
I by jeszcze nam zostały ludziki. Tu będą chyba nie trzy, więcej będzie. Mhm.
Cztery.
Cztery ludziki, tak.
O cztery głowy.
Cztery, tak, cztery, nie, nawet więcej tych łebków jest.
Nie, pięć i tak.
Nawet więcej tych łebków, tak.
Ja.
Fajnie, że każdy ma jakąś inną twarz. To jest, to jest fajne, różne miny, te buzie są różne. Yy, tak, każda jest, każda jest inna, chociażby brwi, każda jest inna. Warto to zaznaczyć. No mundury chyba będą mieli takie same. Zaraz sobie zobaczymy. I jeszcze jeden, tak, mundury te same, ale każdy ma, ma inną twarz i to jest, to jest naprawdę super. Mi się zawsze podoba malowanie emocji w klockach, w blockach, to jest ładnie zrobione. No i została nam instrukcja, to jest jeden duży, jeden duży karton. Yy. I tak będziemy sobie z tym lecieć po kolei. Tak. I teraz tutaj na tej ciężarówce będą żołnierze przewożeni, dlatego ich jest tu więcej. Jeden, jeden kierowca ma inną czapę yy, i tamci pozostali są w hełmach. I tu już instrukcja, jak to będzie oklejane. Generalnie oklejamy tylko szoferkę, tak? Nie, nie, trochę, trochę widzę na dole też, też jest. Tak, tak to wygląda przy otwarciu. MyArmy. No i oczywiście pokażemy, jak będzie gotowe. Dzięki.